Witajcie. W ostatnim filmie pokazywałem, jak ukorzeniam winorośl. Sadzonka ma już ładny korzeń. Pora przesadzić ją do ziemi. Przygotowałem dwulitrową doniczkę, ale zanim wsadzimy, zmieszam ziemię, którą przygotowałem. Trochę czarnej ziemi, trochę iłu, który został mi z kopania stawu, i obornik, który leżał około trzy lata. Już jest dobrze przerobiony. Także zaraz wymieszamy tę te ziemię razem. Wszystko wymieszam w, w kaście budowlanej, żeby było łatwiej. Wszystko wymieszam razem. Ziemia już wymieszana. Pora wypełnić trochę doniczkę. Trochę na dno, żeby miały gdzie rozwijać się korzenie. Należy uważać, bo młode korzenie są bardzo delikatne. I teraz przysypię z wierzchu. Sadzoneczka już w ziemi. Wyprostuję ją tylko. Na końcu sadzonkę podleję trochę wodą.
Taką oto sadzonkę wniosę jeszcze do pomieszczenia, gdyż zdarzają się jeszcze przymrozki. Po piętnastego maja wystawię ją na dwór. Pomału będę hartował, żeby nie spalić młodych liści. A w czerwcu zamierzam wsadzić ją na miejsce stałe już na winniczce.